U większości dorosłych wcześniej czy później występują problemy ze zdrowiem dziąseł. A zdrowe dziąsła są niezbędne, aby mieć zdrowe zęby. Dlatego polecam Colgate Total. Badania kliniczne przeprowadzone na renomowanych uczelniach dentystycznych dowodzą, że Colgate Total zwalcza płytkę nazębną wzdłuż linii dziąseł i pomaga redukować problemy dziąseł aż do 88%. Dlatego, by mieć zdrowe zęby, chroń dziąsła.
Colgate Total. 12-godzinna ochrona zębów i dziąseł. Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
Wyobraź sobie aromatyczną kąpiel spa, która wpływa nie tylko na Twój nastrój, ale i ubranie. Teraz Lenor Aromatherapy zawiera jeszcze więcej aromatycznych esencji. Lenor Aromatherapy. Esencja świeżości.
RMF FM. Najlepsza muzyka.
W najnowszym poradniku domowym pakowna torba w sam raz na weekendowy wyjazd. Możesz też wybrać wersję z książką z przepisami na sushi i inne dania kuchni japońskiej lub z pomysłami na piękne balkony. Majowy poradnik domowy już w kioskach.
Za 34 150 zł nie dostaniesz całego kombi. Z wyjątkiem Dacia Logan Kombi. Nowy Logan MCV. Wielofunkcyjne kombi w niskiej cenie. Do pracy i dla rodziny.
To co dobre, nigdy się nie nudzi. Teraz weź udział w programie Pedigree. Kup jedzenie Pedigree i pozwól psu cieszyć się jego smakiem przez 7 dni. Gwarancja zadowolenia albo zwrot pieniędzy.
Czas na Gazetę Wyborczą. Uwaga maturzysto, już za 2 tygodnie początek egzaminów, a codziennie w gazecie testy maturalne. Jutro polski, w piątek matematyka. Sprawdź, czy zdasz. Testy maturalne codziennie w Gazecie Wyborczej.
Kiedy to słyszę, wiem, że to Radio Z.
To jest Radio Z.
Radio Z. Siła muzyki.
W majowej Klaudii aż dwa prezenty. Modna koszulka z lśniącej satyny, którą możesz nosić jako top lub tunikę oraz wróżby na CD. Postaw tarota i poznaj swoją przyszłość. Możesz też kupić Klaudię z kultowym filmem na DVD Wielki Szu.
Twardo i tak trzeba. Bardzo mi się podobało. Jesteś na pewno dzisiaj lepszym modelem niż 2 tygodnie temu.
Dziękuję bardzo.
I jak oni śpiewają w sobotę o 20.
Radio Z. Siła muzyki.
Na program pięknie zaprasza sponsor programu, producent Nivea Deo Pearl and Beauty.
Ja pragnę,
ty pragniesz,
była tylko z tobą tu na zawsze.
Zbyszko, 3 cytryny.
Na program gorąco zaprasza promotor leku Theraflu Zatoki.
Nikt nie znał jego twarzy. Wszyscy rozpoznawali jego znak. Walczył o wolność i sprawiedliwość. Jego legenda żyje do dziś. Antonio Banderas, Anthony Hopkins i Catherine Zeta-Jones. W megahicie Maska Zorro w poniedziałek o 21:00.
Barbara i Oliver Rose. Ta historia może dać panu do myślenia.
Przemoc, nienawiść, podstęp. Jednym słowem, historia pewnego małżeństwa.
W miłości i zemście mężczyzna nigdy nie dorówna kobiecie. Wredna suka, głupi gnój.
Kto tu będzie górą? Kathleen Turner, Michael Douglas i Danny DeVito. Wojna państwa Rose we wtorek o 21:00.
Red Bull X-Fighters, Plaza de Toros, Meksyk. W poniedziałek 30 kwietnia o 23:30.
Ćwiczenia to dla mnie przyjemność, lecz dla mojego organizmu to ciężka praca. Wiem, że podczas wysiłku moje ciało potrzebuje optymalnego nawodnienia. Dlatego piję Powerade Aqua Plus. To coś więcej niż woda. Nowość Powerade Aqua Plus uzupełnia utracone podczas wysiłku składniki mineralne i nawadnia moje ciało szybciej i skuteczniej niż woda. Wreszcie czuję różnicę i mogę w pełni cieszyć się każdą aktywną chwilą. Powerade Aqua Plus, którą poczujesz.
A teraz innowacyjne połączenie. Nowy Ariel z efektem Lenora.
Poczuj świeżość i miękkość w najczystszej postaci. Poznaj idealną czystość Ariela z efektem Lenora.
Nie zgadniesz, na co mam ochotę.
Teraz nowość. Grubo krojone chipsy ziemniaczane o smaku papryki z serem. Nowy smak, nowa paczka. Kompaka. Lay's. Chcesz trochę?
Nudzę się. Dlaczego nie rozbiliśmy się koło pięciogwiazdkowego hotelu? I żeby było solarium, mamy przecież słońce. I żeby był basen, mamy przecież morze. I drinki z parasolką Ciro, proszę. Mamy przecież Nestea.
To naturalne składniki Nestea sprawiają, że nagle przychodzą do głowy całkiem świeże pomysły.
Ciro, jak tu pięknie. Mamma mia.
Nestea. Naturalnie nic do dodania.